Odcinek trzeci. Wzorcowy statut. Czy wiesz, że organy rejestrowe różnie podchodzą do zapisów statutów stowarzyszeń i regulaminów stowarzyszeń zwykłych? Raz tak, raz nie. Zapisy kwestionowane w jednym miejscu nie są kwestionowane w innym. Praktyka zmienia się też z upływem lat i w obrębie tych samych jednostek. Ciekawostka. W ustawie dotyczącej kół gospodyń wiejskich znajduje się wzorcowy statut. Należy uprościć działalność społeczną. Może warto opracować wzorcowy statut stowarzyszenia. Rejestracja byłaby prostsza. Działaj! Skomentuj, napisz do nas, udostępnij.